Siemanko, jestem w tym samym hotelu, co byłem wcześniej. Ważna sprawa dzisiaj. Jadę właśnie ze wszystkimi papierami do ambasady Pakistanu i muszę spróbować tam załatwić. Nie wiem, czy mówiłem, a we wcześniejszym odcinku, jakie miałem problemy. Chodzi o to, że ja w 2019 już próbowałem aplikować o wizę tam. Wtedy jeszcze nie wiedziałem za bardzo wszystko, jak wygląda, nie miałem żadnych kontaktów i tak dalej, no i po prostu nie udało mi się zdobyć tej wizy, ale mój wniosek wizowy cały czas był otwarty. Ja nie wiedziałem, że ja go muszę zamknąć. Także pamiętajcie o tym na przyszłość, <laughs> bo możecie mieć później takie problemy jak ja. I mimo tego, że wszystkie dokumenty teraz mam, które potrzebuję, żeby tam spokojnie wjechać, o, właśnie mi się wysypały, to i tak musiałem dzwonić do polskiej do ambasady Pakistanu w Polsce, żeby mi anulowali ten wniosek. Okazało się, że od tamtego roku, od stycznia 2020, oni już nie wydają takich rzeczy, nie zajmują się tymi wizami. Później musiałem się kontaktować z kimś w Pakistanie. Następnie teraz muszę pojechać, aha, musiałem zamknąć tamten wniosek. Teraz jadę do ambasady tutaj, spróbować aplikować o nowy wniosek. I najgorsze jest to, że za 6 dni wylatuję do Tadżykistanu, a przeczytałem, że takie wnioski mogą nawet trwać do 2 tygodni lub więcej po złożeniu tego na otrzymanie wizy. Mam nadzieję, że tutaj się uda zrobić to szybciej niż po prostu w Polsce. A jeśli nie, to nie wiem. <laughs> To prawdopodobnie będę musiał chyba tu zostać dłużej. No bo nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby tu zostać, bo naprawdę bardzo chcę tam pojechać. No, a później jadę na salkę zrobić trening. Tak jak powiedziałem, tutaj zatrzymuję się na parę dni, żeby trenować i tak będzie. Za mną ambasada Pakistanu. No i niestety złe wiadomości. Tak samo jak i w Polsce, tak samo i na całym świecie już nie wydają takich wiz, które się załatwia w ambasadzie. Tylko i wyłącznie jest możliwość załatwienia wizy online, czyli e-wiza. No i kurde, nie wiem, czy przypadkiem nie wyjdzie z tego lipa. Nie wiem, muszę zacząć jeszcze raz starać się zrobić to przez internet, spróbować jakoś coś obejść. Nie wiem, no. Ach, nie lubię, jak mi się coś nie udaje. Ostatnimi czasami z otrzymywaniem wiz to się udało jak na razie tylko do Tadżykistanu, a reszta nie bardzo wychodzi. I wiecie, co jest najgorsze, że po Tadżykistanie muszę coś wymyśleć, żeby gdzieś dalej polecieć. A jakby nie patrzeć, kraje, które miałem odwiedzić <laughs> na tej liście, którą sobie zaplanowałem, się wyczerpały.
Czyli będzie trzeba polecieć gdzieś indziej. Ale gdzie? Nie wiem, ale jestem... Nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> Nie zdenerwowany, ale trochę zdenerwowany też w sumie. No trudno. Nic, jadę na trening się wyżyć teraz. A pokażę wam, jak wygląda miejsce. Tutaj jest taka sala crossfitowa, tam dalej różne rzeczy. No i tutaj klatka. Czekajcie, przejdę się, żeby wam wszystko pokazać najpierw. Mam nadzieję, że muzyka mnie nie złapie. Powiem wam, że naprawdę świetna salka. Bardzo dobrze wygląda. Dostałem już całą rozpiskę, jakie klasy, o której godzinie są. Teraz akurat będę robił sam sobie trening, bo dopiero później przychodzę na boks. No i popatrzcie, <laughs> a nawet są rękawice z Tiger Muay Thai. To jest dobre. Jestem u siebie. <laughs> Tak, robię 5 minut po 3 minuty. Wszystko, a później zaczynam, znaczy dokładnie teraz już zaczynam po prostu tak jakby technikę. Czyli powtarzam tą samą technikę około 20 razy. Na początek oczywiście klasyczna będzie, czyli prawy, prawy, sierp i low kick. No i tak będę powtarzał po 20 każdą też po 3 minuty i też 5 takich rundek. Kolejną taką fajną serią, którą chcę wam pokazać, jest tak. Robicie tutaj zmyłkę lewą i następnie atakujecie prawo, wchodzi sierp, wchodzi prawy i automatycznie każdy ma ręce w górze. Po tym prawym flaki, te ręce wchodzą w dół trochę i high. No i teraz szybciej, jak to będzie. Czyli zmyłka, cyk, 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 cyk. Zmyłka, zmyłka, cyk, cyk, cyk. No i oczywiście na koniec każdego treningu dla mnie super opcją jest kopać. Czyli kopać jak najwięcej, na przykład po 50 low kicków prawą, 50 lewą. Później high, high, można jeszcze middle, jakieś kolanka. W Tajlandii Kiedyś, teraz już troszkę było inaczej, ale kiedyś każdy trening praktycznie było tak, że jakieś 30 minut treningu zajmowały kopy. Wiecie, w tajskim boksie kopnięcia, kolana, łokcie to są bardzo ważne rzeczy. Boks troszkę mniej, ale oczywiście ja lubię. Także myślę, że na sam koniec zawsze warto pokopać. Ja kopię tak tylko przykładowo parę razy. No i tak jedziecie 50. Dobra, na sam koniec jeszcze będzie oczywiście rozciąganko, ale zapraszam na sklep Podróże Wojownika. Rashgardy, spodenki, macie tam rękawice, ochraniacze, koszulki, bluzy. Także zapraszam serdecznie. Zawsze to jest wsparcie dla moich podróży, dla moich treningów, także dziękuję bardzo. Spróbowałem teraz ostatni raz złożyć wizę przez właśnie to biuro, które spróbowałem 2 lata temu. Powiedziałem już, bo anulowali mi poprzednią, złożyli jeszcze jedną. Oczywiście musiałem zapłacić jeszcze raz. Teraz to było 73 euro. No i co? Jeżeli to się nie powiedzie, no to ciężko, naprawdę ciężko. Oni mają do 10 dni czas, żeby w ogóle wszystko to potrwało tam. Nie wiem, ile później zajmuje dostanie tej wizy. Myślę, że dopiero dowiem się, jak już będę w Tadżykistanie. I wiecie, co jest najgorsze? Tak naprawdę tam do 20, do którego planuję być w Tadżykistanie, to dopiero będzie półtora miesiąca podróży. Planowałem 4 miesiące, może nawet 5. A tak naprawdę z tych krajów, które chciałem teraz zobaczyć, jak odpadnie jeszcze Pakistan, to wtedy odpadną 3 główne, w których planowałem siedzieć po 3 tygodnie, może nawet po miesiąc. No w Pakistanie to nawet miesiąc planowałem. No i kurde, no i nie wiem co, gdzie dalej lecieć. Jakiś tam plan zapasowy mam, nie chcę teraz mówić, bo jeszcze mocno liczę na to, że mi się uda ten Pakistan. No ale kurde, no, było w planach 6, nawet 7 krajów. No i tak naprawdę wypaliły tylko 3. Ja wiem, że są czasy jakie są, oczywiście, że wiem. No ale Jednak liczyłem na coś więcej. Ale ja do tego podchodzę jeszcze tak, że mam jeszcze czas. Jest dużo krajów na świecie, które mogę zobaczyć. Nawet tutaj w Azji jeszcze są jeszcze pootwierane jakieś tam, no bardziej w Azji Zachodniej. Także na spokojnie. Jeszcze na pewno nie będę kończył podróży. Jeszcze będę dużo zwiedzał. No, takie jakie mam założenia. Do listopada, grudnia być w podróży. Później Tajlandia. No. A może tak miało być. Tak w ogóle wczoraj czytałem, że na Iran jest planowany znowu tam jakiś <laughs> bombarding czy coś takiego, kurde, bo gdzieś oni jakieś drony wysłali, no tam też się robi gorąco teraz. Także może nawet dobrze, że tam nie pojechałem. A z tym Pakistanem jeszcze zobaczymy. Ja wam powiem tak. Ja wierzę, że wszystko dzieje się po coś. Nic nie dzieje się przypadkiem, nikogo nie spotyka się przypadkiem na swojej drodze. Także tak miało być pewnie. Idę zrobić teraz jakieś zakupy do sklepu, muszę kupić coś do picia, bo nawet wody nie mam. Później chwila odpoczynku i później drugi trening. Pół. Tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w Uzbekistanie wszyscy są milionerami. Ja też. Mam właśnie 2 miliony w łapie i nie zawaham się ich wydać. <laughs> Ja tak naprawdę jest tutaj taki przelicznik. Tam 1 060 000, albo no tak, 1 060 000 sumów to jest 100 dolarów. Tak to mniej więcej wychodzi. Nominały są tutaj po 100 tysięcy, po 50, po 20, 10, 5 i 1. Ktoś jak zanim tu przyjechałem, mówił mi, że jak przyjadę, to będzie tyle pieniędzy. Wszystko. Nie, to nie jest prawda. Podobno w Tadżykistanie tak jest, także jestem aż ciekawy tego, że jak się zamienia tam 100 dolarów, to się dostaje całą torbę pieniędzy. O, w Wenezueli też tak jest podobno. Ale tu nie. Tu te nominały 100 tysięczne i 50 dużo robią. Jestem milionerem. Bardzo mi miło z tego. Zawsze chciałem być milionerem. Byłem już w Wietnamie, byłem na Bali i tutaj też jestem. No i tak, drugi trening mi się nie udał. Dlaczego? Przez tych państwo. <laughs>
Tylko majtki rozwieszamy.
Spotkałem pierwszych Polaków na mojej trasie i akurat w tym samym hostelu. Zapraszam Was serdecznie na ich profil na Instagramie, czyli Podróże z Jajem. Zobaczcie, bardzo ładne zdjęcia. Nie takie jak u mnie. <laughs> U mnie nie są ładne. <laughs> U nich zobaczycie naprawdę ładne, artystyczne. Właśnie skończyli podróżować po Uzbekistanie. Jutro rano lecą do Kirgistanu, czyli trochę na odwrót niż ja. A co dalej, to się okaże, bo tak naprawdę podróżują sobie tak bez terminu. I to jest zarąbiste, nawet bardzo.
Także
A do tego trzeba rzucić pracę, nie?
trzeba, no dlatego ja rzuciłem pracę i teraz mam nową pracę.
I nie mieć pieniędzy.
<laughs> Nie, naprawdę warto, także wpadnijcie do nich. Przegadaliśmy parę godzin, przez to nie poszedłem na boks, ale było warto. <laughs> Jutro nadrobię, albo zaraz sobie zrobię. Zresztą trening będę i tak zaraz zrobił jakiś, bo muszę zrobić drugi trening, a jutro sobie zrobię boks. A warto było pogadać, bo dużo fajnych historii. Pobudka 6:30, z 8 czekam na taksówę, jadę na trening Muay Thai. A wieczorem jiu-jitsu. Nie wiem, gdzie jest moja taksa. Miała być już. Klasa anulowana. Nie ma, ale to nieważne. Zrobię sobie sam coś. Patrzcie, kwicek. No. Nie tylko wy jesteście zdziwieni, ktoś jeszcze. Uwielbiam swoje suche poczucie humoru. <laughs> No nie może uwierzyć, że... Ali, uspokój się, mordo. No co, ćwiczy się trochę. To wszystko dzięki tym suplementom SFD, tak jest. <laughs> Chodząc po mieście, akurat przechodziłem koło jednego sklepu i coś mi wpadło do głowy, żeby sprawdzić, czy nie mają mikrofonu. I kupiłem. Zainwestowałem dużo, bo chciałem kupić taki bardzo, bardzo dobry, żeby naprawdę nie było żadnych problemów z dźwiękiem. No i mam nadzieję, że będzie dobrze działał. <laughs> No dobra, przyznam trochę, że trochę mi było żal. <laughs> No ale nie chcę po prostu, żeby ludzie narzekali, chcę poprawić jakość, żeby już nie wiało. I powinno teraz być wszystko dobrze. Teraz jeszcze idę do barbera, muszę przeciąć bródkę, bo już trochę urosła za bardzo. Później do domu, trening, chcę się trochę podpompować <laughs> i później na imprezkę z Farą i z Mateuszem. Już się nie mogę doczekać. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem na imprezie, naprawdę. A takie, żeby jeszcze potańczyć na jakiejś dyskotece, to bardzo dawno. Bardzo, bardzo dawno. Dlatego mam nadzieję, że to będzie udana noc. No to zaczynamy. Przywitajcie się ładnie, Mateusz nie chowaj się.
Cześć wszystkim.
<laughs> Fara, siostra Fary, Mateusz, znacie. Ruszamy właśnie, idziemy jeszcze do sklepu. Jeszcze po trochę alkoholu, <laughs> bo jednak trochę było za mało. I później ruszamy na miasto, pokazać wam, jak wygląda życie nocne w Taszkencie.
Mogę kogoś pozdrowić?
Tak. Kogo?
A, czekaj. <laughs> Kurde, czekaj, czekaj, bo mam screena.
Mnie?
Dobra, już mam.
A skąd to?
Z swojego komentarzu.
A, no to ciekawe.
<laughs> Xavier Górski, pozdrawiam cię.
<laughs> Widzicie, jak miło? Jaka miła dziewczyna? No. Jak porządna młodzież polsko-uzbecka czy uzbekistańska?
Uzbecka, tak.
Uzbecka, no?
Uzbecka.
Uzbecka. Młodzież, to sobie odjąłem trochę lat, co? Ile masz teraz lat?
27. Sorry, 22.
Ja 25, to jestem starszy. <laughs> Dziewczyny to w ogóle małolatki.
Tak.
<laughs> No.
Pełnolecie nie mamy.
No to dawaj. No i zaczynamy. Na zdrowie! Dobra, teraz jest tak, że podpalił i trzeba szybko pić, bo się będzie paliło. Wow! Wow! <laughs>
Teraz trzeba pić.
Powiem wam, że ciężko się imprezuje w tych czasach. Tutaj niby o 20 ma być zamknięte. W klubach na zewnątrz wygląda jakby było ciemno, ale tak naprawdę są otwarte. Tylko po prostu trzeba zadzwonić i się zapytać, od której strony tam wejść. Damy sobie jakoś radę, bo kluby są do 5 otwarte, ale całe szczęście, że z nami Fara, bo ona tam dzwoni wszędzie i załatwia.
Jest lepiej, wiecie.
I co tu robicie? <laughs>
<laughs> Nikogo już nie puścili, bo był dress code.
Tam nuda jest. Nie chcę nam pokazać.
Serio jest fajny.
Nie, dobrze, że nie wchodziliście, lipa.
A ja dzwoniła, sami поговорите. A ja dzwoniła.
Nie no. I nareszcie trafiliśmy do dobrego miejsca. I tutaj już jest super. <laughs> Idziemy dalej. Fajnie to było, ale Idziemy dalej, zobaczcie, co się dzieje. Powiem tak, ja ogólnie nie piję, wiecie jak jest, znacie mnie. Jestem sportowcem, ale dzisiaj z takimi dwoma dziewczynami,
Z nami.
które mnie namawiają do picia i z Mateuszem, który nie pije.
Który nie pije w ogóle.
<laughs> Czyli to tylko ich wina.
Kto tu jest sportowcem? Kto tu jest sportowcem?
Ona ma 20 lat jakby to.
<laughs> 20 lat, 20 lat, on говорит.
20.
Tak, tak.
Tak, 20 lat. I tu siostra ma 23.
23.
Ja też mam 20 jakby.
Mateusz ma 20.
Też mam 20.
5.
Ja mam 25 maksimum. I pijemy właśnie zdrowie.
Ty to ona sobie zawyża, a my zaniżamy, nie?
No właśnie, no, my jesteśmy tak.
Jest naprawdę fajnie. A jedziemy teraz zobaczyć. Aha, wracamy tam w sumie, tak?
Do One More, no, do pierwszego klubu.
Tak. Wracamy do tego pierwszego klubu, w którym byliśmy za wcześnie.
To jest chwila, tak? One More.
Tutaj było naprawdę świetnie.
Chwila?
Dobrze się bawiłem.
One more?
No. Jeden moment?
No.
Jeden dzień.
Bardzo fajnie.
No właśnie, czemu to jest właśnie jeden więcej?
To dobra?
Dobra, dobra.
No ale tak to
Dobra?
Dobra.
Dobra. <laughs>
One more po prostu dwa.
Bardzo dobra, bardzo dobra. No. I wracamy zobaczyć, jak tam będzie. A jak tam będzie słabo i nas później tu nie wpuszczą, <laughs> to mamy lipę.
Nie, puszczam do tamte. Powiem, że byliśmy już tam.
Wpuszczą chyba, nie?
No proszę, na pewno.
No, to spoko.
Jedziemy do domu, też będzie fajnie.
Dobra, to idziemy do domu, nara. <laughs> Patrzcie, jak się ustawiłem.
Tak.
Ja, dwie uzbeczki. <laughs>
A ja jestem oświetleniem.
Mateusz, cicho, cicho, cicho Mateusz.
<laughs> Oświetlenie.
Mateusza już nie ma, zostałem sam z dwoma dziewczynami.
Bizani o'zbek qizlar chiroyli bo'ladi.
Ja to mam szczęście, co?
Taksówkarz mówi, nasze uzbeczki są piękne.
Bardzo piękne. <laughs>
Juda chiroyli deyapti.
Чем Европа,
Da.
Наши мужчины.
Азия, Азия красив.
A, to tu, to normalne.
Super.
Mój rosyjski to хорошо.
Хорошо, już lepiej na pewno.
A, bardzo dobrze. Dobra, jedziemy teraz do tego klubu, co byliśmy na początku i zobaczymy, co tam się dzieje. Jak będzie lipa, wracamy tutaj, bo tu się bardzo dobrze bawiłem. Tańczyłem sobie z jedną dziewczyną, z drugą dziewczyną, z Mateuszem. <laughs> Dobra, z Mateuszem nie tańczyłem. <laughs> Bawiłem się samymi dziewczynami, było super, naprawdę. <laughs> Nie, to zobaczymy, jak tam będzie. Mam nadzieję, że będzie super, bo tutaj była muzyka taka...
Słabo.
No ciężko to powiedzieć.
Nie fajne.
Nie była, no nieznana, w ogóle nie taka komercyjna, taka...
Nieznana, nie? W ogóle, dziwna, no nieznana w ogóle.
Ciężko powiedzieć, jaka to była muzyka, ale było w miarę okej.
No.
O, driver. Spasibo.
Assalomu alaykum.
Salam alaikum.
Assalomu alaykum.
<laughs> No, dobra, zaraz zobaczymy, jak będzie dalej. Jak coś, to wracamy. Lecimy ulicami Taszkentu z naszym kierowcą. Jest bardzo sympatyczny.
Bularni olib chiqmasin, tog' olib chiqmasin.
Olib chiqdim?
Olib chiqdimi?
Ko'rsatdimi? Bochkaga, piramida.
Да.
Ta, dawaj, dawaj. <laughs>